Dzień dobry, dzień dobry w kolejnym dniu. Dziś pogoda troszkę lepsza, to znaczy nie pali tak mocno słońce. Takie nasze ciepłe, miłe lato, ale na długie spodnie. Jest pięknie, ciepło, przyjemnie. Wczoraj na motorku się pojawił check engine. Podjechaliśmy, ale no, okazało się, że chyba nic poważnego. Szybko to pan naprawił do oryginalnego serwisu Yamahy. Także po temacie na, jak na razie. Choć muszę powiedzieć, trochę zły jestem, ponieważ tego kupiliśmy za tysiąc siedemset dolarów, a zupełnie nowiutki w salonie kosztuje tysiąc dziewięćset. No niestety, trzeba było szukać jednak salonów oryginalnych. Przyszły dzisiaj zakupy. Proszę, takie i takie, i takie, proszę, i takie, i takie. O, i tasak. Najważniejsza rzecz w tym miejscu. Co tam nowego, nowego? Tutaj y, y, przyszły nalepki. Też wiele sugestii y, y, naszych y, oglądających, co by nakleić jakieś nalepki, co by ludzie nie, głową nie walnęli w szybę. Zgadzam się, bardzo ładnie wyszły. Najważniejsza nalepka na tych drzwiach. Myślę, że no, no ta również, tak, zgadzam się. Ta również, no ta również. Także myślę, że bardzo ładnie wyszło. Dzisiaj jest kiełbaska w stylu polskim.
Polish sausage.
Tak, nasza nowa kucharka przygotowała. Wygląda przepysznie. Zaraz sprawdzimy, czy tak dobrze smakuje, jak wygląda. Witamy, witamy. Sekcja komentarze.
Pan Zło pisze. Słabo to wygląda, ten szyld Nomad Space nie jest zauważalny z ulicy, jak się idzie, ale kebab jest widoczny jako szyld i ta minibudka te, na kółkach też ma napis. Dzięki temu wiadomo, co tam jest. U ciebie nie wiadomo, czego się spodziewać. Nawet ma flagę ze zdjęciami kebabów i cenami. Tak właśnie robi się biznes przez bycie widocznym na ulicy z każdej strony poprzez szyld duży, który sugeruje, co można dostać w budce, przez fotki potraw i zdjęcia.
Tak, zgadzam się w stu procentach z tą wypowiedzią. Dlatego ten duży szyld z góry został zdjęty, jest teraz właśnie robimy go na nowo, ponieważ bardzo dużo osób idąc patrzyło na to, co jest u nas wewnątrz, ale najpierw właśnie oglądali ten szyld do góry, gdzie były jakieś te khmerskie potrawy, no i rezygnowali z wejścia.
Khmerskie.
Ewidentnie ja to zauważyłem, jak i pozostali pracownicy też to zauważyli, dlatego szybko zdjęliśmy po prostu ten szyld i właśnie jesteśmy na etapie realizacji nowego. Tak właśnie będzie. Dziękujemy za poradę.
Filip Dąbrowski pisze. Następny oszust, cyrk wyprawia, udaje wielkiego biznesmena, a jest niczym.
No przepraszam, to zupełnie nie rozumiem. Yy, yy, wielkiego, a jest niczym.
Bardzo niemiło. Z twojej strony, Filip.
To Filipie, napisz, czym ty się zajmujesz? Może masz jakiś ciekawszy biznes, nie wiem. No, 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 w ogóle nie rozumiem tego tekstu, szczerze mówiąc, bo pub w sumie funkcjonuje, każda pozostała moja firma też funkcjonuje jak najbardziej, nie wiem. <clears throat> Nie wiem, czego to w sumie dotyczy. Następne.
Okej. Piotr pisze. Pyta. A nie, pisze. Pokazujcie Sinę na filmach, będzie więcej wyświetleń.
Och, ja myślę, że po prostu dziewczyny muszą się troszeczkę oswoić z nową sytuacją i naszym nagrywaniem filmów. Ja myślę, że na pewno będą chciały wystąpić. Co ciekawe, mamy właśnie nową, piątą już dziewczynę do pracy, czyli druga kucharka, czyli jest pięć dziewczyn i dwóch chłopaków. Tak, także yy, myślę, że wszystko, wszystko w swoim czasie, nie tak naraz, bo
Ziomek pisze. Zablokował mnie spocony i nie mam jak zapytać, na co poszła kasa z ostatnich dwóch dużych zbiórek. Pewnie świnia przepił.
no to tego ja nie wiem. Zupełnie, tak? To zupełnie jest poza moi-, moimi jakimiś wiadomościami.
No ale nie na bar na pewno.
No na pewno nie na... Tak, tak, bo tam jakaś sugestia była, że to w sumie by zostało wszystko zainwestowane w bar. No nie, no, naprawdę nie. Natomiast jeżeli ktoś ma wątpliwości, no to poproszę o konkretną rzecz, która została zakupiona, kiedy została zakupiona i fakturkę albo chociaż pokazać przelew, że został zrealizowany. No i oczywiście gwarantuję, sto procent gwarantuję, sto procent gwarantuję, że nikt, nigdy nic takiego nikt nie pokaże. Wszystko w tym temacie.
Okej, następne pytanie. Tak się zastanawiam, w Phnom Penh działa przecież GrabFood, dlaczego nie sprzedajecie jedzenia z dowozem?
Ech, dlatego, że kuchnia nam nie działała jeszcze tak w stu procentach, no, no, na, na takim poziomie, jak ja bym chciał. Tak? Po prostu jedna Sina nie dała rady, by wszystkiego mi pociągnąć. No, mieliśmy też klientów tu wewnątrz, a w sumie tylko jedną kucharkę, tak? No i to, no, musicie zrozumieć, że taka no, wydawka na zewnątrz, no, też generuje spory ruch w kuchni. No, po prostu nie byliśmy w stanie tego wykonać. Ale tak, zgadza się, mamy już dogadane yy, yy, jak gdyby bardzo dobre warunki na tego typu wysyłkę. I będziemy już realizować teraz, bo już mamy dwie, także od nowego miesiąca myślę już będziemy to realizować.
Pracownia ćwiczenia pisze. Nie da się tego oglądać i słuchać. Ten młody ma strasznie irytujący głos.
Młody, proszę zmienić głos. I to natychmiast.
Dobrze, zajmiemy się tym.
Dobra, następne.
sześć i pół dolara utarg dzienny. Robi wrażenie. Jedziecie po milion.
Ja bym powiedział nawet, że po dwa.
Ja bym powiedział, że milion już jest, a teraz...
<laughs> Milion to już był.
A, te, a teraz... A teraz to tam...
Właśnie, tu jest piękny moment, żeby yy, powiedzieć nasze utargi z ostatnich dni. Hmm. Co to jest? Income, tu, tak? A to nie jest to?
No nie wiem, ja nie jestem na tej grupie.
No ale czemu? Okej, udało się tam to, to w końcu znaleźć tą grupę. Czyli tak, mamy trzy ostatnie dni do y, powiedzenia, czyli mamy tak osiem dwadzieścia pięć, sześć pięćdziesiąt i szesnaście dwadzieścia pięć. Wszystko oczywiście w dolarach.
Rośnie. Rośnie, rośnie.
Dobrze, mamy to ogarnięte.
Doktor Al Capone. Witam, a mi się podoba content, bar i cała otoczka. Pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy. Tak.
Agnieszka Kołodziej. Witam panów tajemniczych. Dałam suba na wasz kanał, jak również oglądam Krzycha, więc nasuwa się pytanie, gdzie są jego pieniądze, które zebrał na live? On twierdzi, że wszystko wydał na waszą knajpkę i nic nie ma. Ktoś tu nie mówi prawdy.
No tak.
Pozdrawiam i życzę sukcesów w biznesie.
Dziękujemy. Tak, no właśnie przy, jak gdyby w poprzednim pytaniu chyba to, to właśnie odpowiedziałem. No w takim układzie poprosimy o konkretny dzień, yy, przelew, faktura i co zostało zakupione. No, no, gwarantuję Wam, że nic takiego nigdy nie zobaczycie. Co dalej?
Urbex City pisze. Wreszcie jakiś Kambo kanał, który da się oglądać bez napisów. Pozdrawiam was.
Dziękujemy. Choć z polskiego to najlepszych ocen nigdy nie miałem.
Usługi gastronomiczne to najgorsze usługi, jakie, w jakie Polacy wchodzą. Widzieliśmy to wiele razy wśród specjalistów z Kambodży, a ty jak nie masz doświadczenia, nie znasz języka, jak pan Marcin, nie masz szans.
To znaczy, yy, dziękujemy za poradę, ale nie rozumiem, dlaczego ktoś twierdzi, że my nie mamy szans, skoro w zasadzie wszystko już funkcjonuje. Ja rozumiem, że nie wiem, gdyby yy, nie wiem, było niedokończone, niedomalowane, nie wiem, lodówki nie funkcjonowały, no to okej, no rozumiem, że byłoby bardzo trudno to uciągnąć. No ale w tej chwili wszystko już funkcjonuje. W zasadzie yy, po przyjęciu ostatniej osoby do pracy, tak, piątej dziewczyny, no to mamy już praktycznie sto procent obłożenia załogi i jak gdyby nie, nie ma szans, żeby coś tutaj nie, nie działało, tak?
Już możemy działać z kopyta. No tak, a poza tym mamy kmerki pracujące, więc yy, nie mamy tych barier językowych takich, tak?
Tak, no to po co mi ten język? Tak, tak, po co mi niby ten język, skoro mamy zarówno khmerski umiemy obsługiwać, angielski, jak i tutaj ekstra polski umiemy.
Rosyjski.
To jest wielojęzyczny bar dla prawdziwych nomadów.
Co tam jeszcze? Wielojęzyczny bar, tak. Lecimy dalej.
Okej. Cambodia Beer. Kacperek, nie bądź taki dowciapny, bo ci jeszcze ktoś tam z, z nosa pędzel malarski zrobi.
Nie, z nosa.
Daj mi pędzel, a zmaluję niezłą sztukę.
Dobrze.
Ta sama osoba pisze. Najważniejsze, żeby Sina była zadowolona.
No tak, no cieszymy się, że żeby jej się podobała ta praca, tak? No w tej chwili już jest jedną z pięciu dziewczyn, więc ja bym napisał tutaj najważniejsze, żeby wszystkie pięć dziewczyn były zadowolone.
Zgodzę się.
No dlaczego tylko jedna? Dlaczego pan tutaj jak gdyby...
Może pan Cambodia Beer widocznie ma jakieś ukryte uczucia do Siny.
Może tak być. Także pozdrawiamy.
Krzysztof. Nie wprowadzajcie ludzi w błąd. Biznes gastronomiczny to ostatni do otwierania.
No właśnie dlatego podajemy codzienne utargi, tak? Dlatego to podajemy, żeby ludzie y, sami sobie wyrobili opinię, czy to się opłaca, czy to się nie opłaca, tak? My nikogo do tego, jak broń Boże, nie namawiamy. Podajemy, ile wydaliśmy na bar, jak go prowadzimy, ile mamy utargu codziennie, żeby każdy sobie mógł wyrobić własne zdanie na ten temat.
Suche fakty bez emocji.
Tak, suche fakty bez emocji.
Musiał. Jeden. Pyra, syn Giertycha.
Nie znam. Choć obiło mi się, tak, obiło mi się o uszy, gdzieś tam z Wielkopolski gościu podobno pochodzi, ale, ale nie, nie, niestety nie znam.
Ja tylko Giertycha.
I co? Wszystko.
Tak.
Tak, bardzo dziękujemy. Mamy bardzo dobrą wiadomość, że wczoraj przyszedł pierwszy nasz klient, który został zwabiony tu przez reklamę na Facebooku.
Mhm.
Także to nas bardzo zaskoczyło. Z daleka było widać, że wie, gdzie idzie, bo po prostu walił prosto do nas. Tak, bardzo miły gościu, Amerykanin z Teksasu.
Gadający po khmersku lepiej niż Khmerzy.
Właśnie.
<laughs>
Tak, płynnie gadał po khmersku z dziewczynami, także to nam naprawdę nas tutaj wygięło. Dwa lata już tutaj jest. Tak? Dwa lata, rok.
Ale to przez to, że ma żonę Khmerkę.
No żona Khmerka, tak, nauczyła go wielu słów.
Powiedział, że musiał się nauczyć, bo jak się kłócili, to chciał wiedzieć, co ona mu zarzuca. <laughs>
<laughs> Także jest wesoło. Pierwszy klient i co? Aha, no właśnie. I mamy, ponieważ Warszawa piecze dla nas serniczek przepyszny. Cała blacha już poszła. Każdy klient, który przychodzi do nas, dostaje kawałek serniczka w gratisie.
Tak.
Przynajmniej na razie tak jest.
Korzystajcie, póki okazja, okazja trwa.
Póki można, tak. Jeszcze jedna sprawa. Wszystkie nasze social media działają już. Są pouruchamiane. Wrzucamy sukcesywnie jakieś ciekawe treści tam. Link poniżej filmu, także zapraszamy do również Zasubskrybowania i zapoznania się z tymi, co tam umieszczamy. To tyle na dziś. Dziękuję. Pa, pa.